Witam serdecznie. Dzisiaj 35. rozdział Złotej Księgi autorstwa SAINT GERMAIN. To jest jeden z tych rozdziałów, które zmieniają perspektywę i zostawiają nas z pytaniem, jak naprawdę postrzegamy rzeczywistość i jak wiele z niej kreujemy sami. Rozdział ten mówi o mocy wyobraźni i wizualizacji jako narzędziach do kreowania naszej rzeczywistości. SAINT GERMAIN wyjaśnia tutaj, że nasza wyobraźnia to nie jest tylko miejsce na marzenia, ale również potężne narzędzie manifestacji. Każdy obraz, który tworzysz w swojej głowie, ma potencjał, aby stać się rzeczywistością, jeśli za nim podążają twoje działania i twoja wiara. To jest trochę jak z planowaniem podróży. Wyobraź sobie, że chcesz odwiedzić piękne miejsce, powiedzmy góry. Najpierw widzisz w myślach szlak, który będziesz przemierzać. Świeże powietrze, piękne widoki. Następnie zaczynasz działać. Rezerwujesz nocleg, pakujesz plecak, no i w końcu wyruszasz. Podobnie jest z twoimi marzeniami. Najpierw musisz je zobaczyć, poczuć i uwierzyć, że są możliwe, a potem krok po kroku zbliżać się do ich realizacji. SAINT GERMAIN uczy nas w tym rozdziale, że nie możemy traktować swojej wyobraźni jako pola do przypadkowych myśli. Jeśli zasiewasz w niej strach, lęk czy zwątpienie, to one kiełkują w twoim życiu. Ale jeśli świadomie pielęgnujesz w niej obrazy tego, czego pragniesz, spokoju, miłości, obfitości, przepływu, to zaczynasz przyciągać to, co sobie wyobrażasz. Brzmi prosto, prawda? I w tym tkwi piękno tej metody. SAINT GERMAIN przypomina nam też o mocy wizualizacji w ruchu. To znaczy, że wizualizacja to nie tylko siedzenie w miejscu i zamykanie oczu, ale chodzi o to, żeby przenieść ten obraz do swojego dnia, jakby już był rzeczywistością. Na przykład, jeśli wyobrażasz sobie siebie jako osobę pewną siebie, to zacznij chodzić, mówić i działać tak, jakbyś już nią był. Twoje ciało i umysł zaczną się z tym stanem utożsamiać, a w rezultacie stworzysz nowe nawyki, nowe przekonania, nowe programy. Brakowało mi tego słowa. Mam dla Was taki prosty przykład. Kiedyś pewna osoba, nazwijmy ją Ania, chciała otworzyć własny biznes, ale brakowało jej pewności siebie. Znaczy w ogóle nie wierzyła w to, że jej wyjdzie, więc w sumie nie wiem, po co takie plany. No ale codziennie przez kilka minut zamykała sobie oczy i wyobrażała sobie, jak prowadzi rozmowy z klientami i jak rozwiązuje problemy z uśmiechem na twarzy.
Jak odnosi sukces. A potem zaczęła działać. Najpierw małymi krokami, ale z czasem uwierzyła, że to jest możliwe. Po roku prowadziła już dobrze prosperującą firmę. I to jest przykład z życia, moi kochani. Naprawdę tej niewierzącej w siebie Ani udało się. I jeszcze na koniec małe zadanie. Dziś wieczorem, zanim pójdziesz spać, usiądź na chwilkę w ciszy i wyobraź sobie coś, co bardzo chciałbyś osiągnąć. Poczuj, jakby to już było twoje. Zobacz szczegóły, poczuj emocje związane z tym osiągnięciem. A rano jutro, zanim zacznie się dzień, zrób jedną małą rzecz, która przybliży cię do tego celu. Pamiętaj, że twoja wyobraźnia to jest twoje najpotężniejsze narzędzie. Wykorzystaj je świadomie i odważnie. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Dzięki, że byliście tutaj ze mną. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Pa! Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.